Tegoroczna edycja targów AgroShow jest dla nas, dla marki STEYR szczególna, dlatego że powracamy na targi po 6 latach nieobecności i dlatego wystawiliśmy praktycznie całą ofertę produktową marki STEYR, poczynając od serii Compact, kończąc na naszym flagowym modelu, ciągniku z serii Terrus. Oprócz ciągników prezentujemy także kabinę leśną wyposażoną w system jazdy odwróconej oraz jeden z pierwszych modeli, jaki wyprodukowała marka STEYR, model ten zielony, który widzą Państwo za mną, ciągnik STEYR 180.